Na rynku budowlanym pojawił się nowy problem o charakterze administracyjno-prawnym. Od kilku miesięcy obowiązują nowe parametry, parametry dla warunków zabudowy, różniące się od poprzednich. Stare decyzje o warunkach zagospodarowania i zabudowy nie uwzględniają tych nowych wymogów. I co z taką sytuacją inwestor powinien zrobić? Postanowiliśmy zapytać Krzysztofa Granata z Kancelarii Radców Prawnych K and L Legal. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
To spróbujmy najpierw ustalić, czy to jest bardziej, znaczy w sensie prawo budowlane jest jedno i dla dużych inwestorów, dla deweloperów i dla tych, którzy budują domy jednorodzinne, ale w praktyce stosowania prawa kto jest bardziej narażony na te efekty zmian parametrów, jeśli chodzi o wymogi w stosunku do warunków zabudowy?
Powiedziałbym, że paradoksalnie bardziej inwestorzy instytucjonalni. Jeżeli mówimy o inwestorach prywatnych, to raczej tacy inwestorzy uzyskują takie decyzje o warunkach zabudowy raz. Są one stosunkowo proste, mają stosunkowo mało tych elementów, które organ przy wydawaniu takiej decyzji musi brać pod uwagę. I też takie decyzje raczej rzadko ulegają zmianie, albo in-, innymi słowy inwestor rzadko potrzebuje taką decyzję zmieniać. Z kolei inwestor instytucjonalny dokładnie odwrotnie.
Jasne. Zmieniło się sporo parametrów, które w zasadzie chyba określają, jak wygląda w ogóle projekt na przykład mojego osiedla mieszkaniowego. Maksymalna intensywność zabudowy, maksymalna, minimalna nadziemna intensywność zabudowy, procent udziału powierzchni zabudowanej, minimalny procent powierzchni biologicznie czynnej, minimalna liczba miejsc postojowych. No to w zasadzie można by zabrać się do pracy architektów od nowa.
Poniekąd tak, natomiast no, chciałbym jakby zdementować jedną kwestię, a mianowicie wszystkie stare decyzje o warunkach zabudowy, tudzież decyzje o lokalizacji inwestycji celu publicznego, które były wydawane jeszcze na podstawie przepisów obowiązujących prawie do końca lipca bieżącego roku, pozostają w mocy. To znaczy na podstawie takich decyzji można występować obecnie o wydanie decyzji pozwoleń na budowę i nic tutaj nie przeszkadza, żeby z takich decyzji skorzystać, nawet jeżeli te elementy, o których pan redaktor przed chwilą mówił, nie są w tych decyzjach poujmowane, bo wcześniejsze przepisy takiego obowiązku nie nakładały. Problem pojawia się tak naprawdę tylko wtedy, kiedy inwestor zaczyna zmieniać swoje założenia odnośnie sposobu wykorzystywania nieruchomości, a ta decyzja, którą już posiada, jest decyzją nie do końca przystającą do jego obecnych zmienionych potrzeb. Wtedy faktycznie może pojawić się prawny problem dotyczący zmiany takiej decyzji.
Czy, No, co w przypadku deweloperów dosyć często się zdarza, no bo najpierw kupuje się ziemię. Ten proces do zakończenia budowy trwa pięć lat, więc można sobie wyobrazić, że mniej więcej po dwóch latach może się okazać, że warunki biznesowe na tyle się zmieniły, że musimy zmodyfikować projekt. I rozumiem, że wtedy właśnie zaczyna się problem, bo jakby nie obowiązuje nas ta gwarancja jednego procesu administracyjnego, który się zaczął pod rządami nowego prawa, więc pod nowe, jakby to stare prawo go dotyczy i zaczynają wchodzić w grę nowe przepisy. Czy tak to po prostu jest?
Dokładnie, dokładnie tak, panie, panie redaktorze. Pojawia się problem, dlatego że przepisy przejściowe, które wprowadziły nowe rozporządzenie w sprawie ustalania wymagań dotyczących nowej zabudowy i zagospodarowania terenu, to jest to rozporządzenie z piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, nie zawierają precyzyjnych przepisów dotyczących tego, jak organ ma postępować z decyzjami, które zostały wydane na podstawie przepisów wcześniejszych. Do te, takiej zmiany stosujemy przepisy wcześniejsze, czy też stosujemy przepisy nowe. Ja obecnie, ja stoję na stanowisku, że niestety musimy zastosować przepisy nowe, dlatego że ta decyzja zmieniająca zastępuje nam tą wcześniejszą decyzję w całości. Należy przeprowadzić wszystkie analizy planistyczne, już niestety dostosować te e, zmiany do nowych przepisów e, i w związku z tym e, niestety ta stara decyzja po prostu pójdzie do kosza. W wypadku natomiast inwestycji deweloperskich oczywiście nie każda zmiana projektu budowlanego zatwierdzonego ostateczną decyzją pozwolenia na budowę będzie wymagała uzyskania nowej tak zwanej W Z-ki, ale faktycznie niektóre zmiany, na przykład obejmujące zwiększenie stopnia intensywności zabudowy albo zmiany w zakresie choćby ilości miejsc parkingowych, już takich zmian mogą wymagać i faktycznie tutaj może pojawić się problem, które przepisy stosować.
Krzysztof Granat, Kancelaria Radców Prawnych K N L Legal. Będziemy wracać do tematu, jak tylko pojawi się jakieś sensowne jego rozwiązanie. Dziękuję serdecznie.